Witam serdecznie, Michał Michałowicz. Będziemy za chwilę przystępować do montażu drzwi kompozytowych firmy Viking w ościeżnicy wykonanej z drewna Meranti. Montaż będziemy realizować w warstwie ocieplenia z zastosowaniem konsol systemowych firmy Knelsen oraz poszerzenia systemowego podprogowego. I montowana jest konsola podporowa dolna. Ten konkretny rodzaj konsol o znaczeniu W S ma nośność powyżej dwustu trzydziestu kilogramów, więc w zupełności nam to wystarczy, żeby zamontować nawet bardzo ciężkie drzwi. Do elementu poszerzającego montujemy drugą część konsoli ze śrubą regulacyjną. Montaż konsoli w wypadku drzwi musimy wykonać na trzech konsolach podporowych zamocowanych na skraju i na środku progu. W tej chwili drzwi zostaną oklejone taśmą uniwersalną, która zabezpieczy nam całość połączenia przed wpływem warunków atmosferycznych od strony zewnętrznej oraz przed ewentualnym wnikaniem wilgoci do połączenia od wewnątrz pomieszczenia. W tej chwili będziemy uzbrajać nasze drzwi w konsole boczne oraz górne, które posłużą nam do zamocowania mechanicznego całej konstrukcji. Konsole, które są tutaj zastosowane, są konsolami kątowymi, które montowane są całe w warstwie ocieplenia, co jeszcze korzystniej wpływa na termikę wykonanego montażu. Według zaleceń producenta tego konstru-, przy tej konstrukcji drzwi wymagane są cztery zamocowania po bokach oraz dwa na górze drzwi. Wcześniej przygotowane poszerzenie, y, które było wpasowywane w, y, nasze konsole podporowe, zostanie teraz domontowane do naszego progu i drzwi zostają ustawione w tej chwili na wcześniej zamontowanych konsolach podporowych.
W tej chwili następuje skontrowanie śruby mocującej, dwie nakrętki trzynastki, aby ustabilizować i zapewnić o, stałe podparcie już w tym miejscu, aby drzwi nam się nie przesuwały. Aby zakończyć montaż, należy wykonać dodatkowo opaskę styropianową wokół drzwi, tak aby otrzymać możliwość wyklejenia taśm zewnętrznych i wykonanie warstwy termoizolacyjnej pomiędzy ościeżem drzwiowym a wykonywaną opaską. Opaskę tego rodzaju należy wykonać po całym obwodzie skrzydła drzwiowego. Następuje wyklejenie taśmy wewnętrznej, tak abyśmy otrzymali już tutaj końcową izolację od środka i aby móc przystąpić do pianowania od strony zewnętrznej otworu. Następuje oczywiście spryskanie tej przestrzeni, która będzie za chwilę pianowana, aby poprawić przyleganie piany i aby przyspieszyć wiązanie jej. Ze względu na szerokość ramy nakładamy przynajmniej dwa warkocze piany zgodnie z zaleceniami producentów pian poliuretanowych. Pryskamy dodatkowo, żeby przyspieszyć wiązanie. W dolnej części do profilu poszerzającego zostanie jeszcze dodatkowo doklejony fartuch E P D M-u, który ma nam zabezpieczyć tą część podprogową drzwi przed ewentualnym wnikaniem wody. Po zastygnięciu piany wyklejamy folię zewnętrzną do wykonanej opaski. Tutaj koledzy jeszcze łączą oba, oba materiały izolacyjne, żeby też nie było możliwości przepuszczenia, i wykleimy od razu taśmę na, na tą wykonaną opaskę styropianową. I oczywiście tak jak na tym kawałku wykonujemy to po całym obwodzie naszych drzwi. Drzwi fir-, firmy Viking, kompozytowe, zamontowane w warstwie ocieplenia z, przy pomocy konsol zewnętrznych oraz w, z taśmami paroizolacyjnymi i paroprzepuszczalnymi, z fartuchem E P D M, ze specjalnym poszerzeniem systemowym podprogowym. Drzwi w ten sposób zamontowane stanowią doskonałe uzupełnienie bardzo ciepłych, energetycznych budynków. Bardzo wysoki, bardzo niski współczynnik przenikalności cieplnej same, samych skrzydeł drzwiowych w połączeniu z montażem w warstwie ocieplenia pozwoli nam otrzymać bardzo dobre efekty dla całego połączenia skrzydła drzwiowego, ościeżnicy i muru. Zapraszamy Państwa do oglądania naszych filmów montażowych na stronach Zrzeszenia Montażystów Stolarki. Dziękuję.